Cześć, dzisiaj opowiem Ci o tym, jak zdemotywować pracowników i jak robi to wielu menedżerów. Ja nazywam się Jarek Jarzębowski i zapraszam Cię na kolejny odcinek HR espresso.
Zanim zaczniemy, kilka słów od partnera tego odcinka. Rozliczasz nieobecności pracowników mailowo lub przez Excela? Toniesz w papierowych wnioskach i teczkach pracowników? Jeśli chcesz odpocząć od powtarzalnych zadań i ułatwić przepływ informacji w firmie, skorzystaj z Calamari. Narzędzia, które pomaga zarządzać urlopami, śledzić czas pracy oraz organizować dokumenty i informacje wokół pracowników. Dołącz do firm z ponad 106 krajów, które dzięki Calamari rozwijają nowoczesne środowisko pracy. Zacznij korzystać z systemu już w jeden dzień. Zintegruj go ze Slackiem, Googlem czy Teamsami, a w razie pytań skorzystaj z pomocy niezawodnej obsługi klienta. Aplikację przetestujesz za darmo na stronie www.calamari.pl, a jeśli po testach zdecydujesz się na używanie Calamari na co dzień, to z kodem HR espresso dostaniesz konkretną zniżkę.
Teraz pora na część merytoryczną. W tym odcinku chciałbym, żebyśmy skupili się na teorii motywacji według Herzberga. Jest to tak zwana dwuczynnikowa, dwuskładnikowa teoria motywacji lub też motywacyjno-higieniczna, ponieważ będziemy tam mieli czynniki higieniczne i czynniki motywacyjne. Herzberg zaproponował dwa takie typy czynników właśnie, zupełnie niezależnie od siebie, które według niego wpływają na satysfakcję z pracy oraz motywację w miejscu pracy. Nazwał je czynnikami higienicznymi i czynnikami motywacyjnymi i według Herzberga są to dwa rozłączne typy czynników. I jest to bardzo ważne rozróżnienie i bardzo ważne, że są to dwa różne typy, ale zaraz przekonamy się dlaczego. Otóż pierwszy typ to czynniki higieniczne. Są to czynniki, których brak albo nieodpowiednie zaspokojenie będzie powodowało brak satysfakcji, będzie powodowało dyssatysfakcję, co oznacza, że jeżeli zabierzemy te czynniki, one będą wpływały nam na brak satysfakcji z pracy, ale ich obecność nie przekłada się jednoznacznie na motywację i zaangażowanie. To jest bardzo ważne rozróżnienie i chciałbym, żebyśmy to jeszcze raz podkreślili, chciałbym, żebyśmy to dobrze zrozumieli. Czynniki higieniczne to takie czynniki, które muszą się pojawić, abyśmy mieli szansę na satysfakcję z pracy. Jeżeli zabierzemy te czynniki, to będziemy odczuwać brak satysfakcji. Natomiast ich obecność nie sprawia, że automatycznie czujemy się usatysfakcjonowani i zmotywowani do pracy. Jest to bardzo, bardzo ważne rozróżnienie. I takimi czynnikami higienicznymi jest na przykład poczucie bezpieczeństwa w pracy, Wynagrodzenie i benefity. Uwaga, wynagrodzenie i benefity. To jest coś, co wiele osób uważa, że jest czynnikiem motywacyjnym, ale tak naprawdę według Herzberga jest czynnikiem higienicznym. I oczywiście cała metoda ma wielu krytyków również i trzeba do niej podchodzić z pewnym dystansem, natomiast warto się nad tym zastanowić. Kolejnym czynnikiem są warunki pracy, czyli na przykład to, czy <laughs> mamy wygodny fotel, czy mamy odpowiednią temperaturę w miejscu pracy, czy mamy odpowiedni sprzęt itd., itd. Brak tych rzeczy powoduje nam dysatysfakcję, powoduje niezadowolenie, ale ich obecność wcale nie przekłada się na to, że my będziemy bardziej zmotywowani, bardziej zaangażowani do pracy. Musimy to zrozumieć. Kolejnym czynnikiem są często polityki w ramach pracy, forma tego, jak wygląda, jak jest administrowana. Czyli wiele z tych rzeczy, na które właśnie wpływa HR. Zwróć na to uwagę, taki tradycyjny HR to jest to, co wpływa na czynniki higieniczne. Tak samo poziom relacji, poziom kultury organizacyjnej, poziom ogólnych relacji w ramach organizacji, w ramach zespołu. To wszystko według Herzberga są czynniki higieniczne. Czyli jeżeli dobrze o nie zadbamy, mamy poczucie bezpieczeństwa w pracy, odpowiednie wynagrodzenie, odpowiednie warunki pracy, odpowiednie polityki, kulturę organizacyjną, odpowiednie relacje, to wszystko jest ok, ale to nie sprawia nagle, że jesteśmy zmotywowani, że będziemy zmotywowani do bardziej intensywnej pracy, bardziej zaangażowanej pracy, pracy, w której będziemy chcieli wkładać swoje serce. I dla wielu osób jest to pewne zaskoczenie, no bo skoro dajemy aż tyle od siebie jako organizacja, to dlaczego ludzie nie są nagle magicznie zaangażowani? No właśnie dlatego, że są to czynniki higieniczne. Jeżeli je zabierzemy, to ludzie będą niezaangażowani, będą aktywnie niezaangażowani, będą niezadowoleni, ale sama obecność tych czynników nie sprawia, że automatycznie są zaangażowani. I drugi typ czynników, poza czynnikami higienicznymi, to te czynniki motywacyjne. I te czynniki, kiedy są obecne, powodują satysfakcję i motywują pracowników do pracy. I zastanów się też, kiedy będę Ci zaraz opowiadał, jakie to są czynniki, zastanów się, czy te czynniki faktycznie w Twoim przypadku również powodują większe zaangażowanie i większą motywację z pracy. Takimi czynnikami są na przykład poczucie osiągania, osiągnięcia więcej. To jest też poczucie docenienia za wykonaną pracę, czyli bycie dostrzeżonym i docenionym za to, co zrobiliśmy. Zainteresowanie naszą pracą, czyli to, czy rzeczy, czy zadania, obszar, którym się zajmujemy, jest dla nas ciekawy. Zwróć uwagę na to, że te czynniki są mocno indywidualne. I żeby o nie zadbać, żeby je dać pracownikom, to musisz ich znać. Nie da się dać pracownikom czegoś, co ich będzie interesowało, jeżeli nie <laughs> będziemy ich znali, jeżeli z nimi nie porozmawiamy. Więc znowu jest tu przestrzeń na pracę HR-ową, na pracę biznes partnera lub na pracę z menedżerami, które będą ze swoimi zespołami w tych tematach pracowali. Kolejna część to odpowiedzialność, poczucie odpowiedzialności, poczucie odpowiedniej odpowiedzialności za to, co jest wykonywane. I ta odpowiedzialność nie może być zbyt duża, będzie powodowała przytłoczenie, ale jednocześnie nie może być za mała, bo wtedy czujemy, że nasza praca nie ma znaczenia i nie będzie nas to motywowało. No i oczywiście kolejna rzecz i taka bardzo często pojawiająca się w tym, co nas motywuje, co wiele osób motywuje na przykład do zmiany pracy, to możliwość rozwoju oraz wzrostu i awansu. I tutaj często moim zdaniem jest mylona kwestia motywacji przez awansowanie. To znaczy sam awans, podwyżka bardzo często są motywujące, chcemy je osiągnąć. I wydaje nam się, że będziemy zmotywowani, kiedy je osiągniemy, ale tak naprawdę motywacyjna jest tutaj ta droga, możliwość awansu, możliwość rozwoju, ale kiedy już to osiągniemy, to samo wynagrodzenie, stanowisko staje się czynnikiem higienicznym. Czyli nie sprawia, że jesteśmy z automatu bardziej zaangażowani i zmotywowani, ale sprawia, że chcemy do tego dążyć, czy chcemy dążyć do czegoś więcej. I to nas przybliża do tego, od czego zacząłem ten odcinek. Jak zdemotywować ludzi? Jednym ze sposobów na zdemotywowanie ludzi jest zabranie im tego, co im daliśmy wcześniej. Bo jeżeli damy im możliwość wpływu, odpowiedzialności, zadań, które oni chcieli robić, damy im pewne warunki pracy, bo akurat dobrze się działo w naszej firmie, bo akurat dobra była koniunktura, były dobre przychody i im potem to zabierzemy, to nie jest tak, że oni wrócą do poziomu zero. Zaangażowanie i zmotywowanie nie wróci do poziomu zero, ale wróci do poziomu prawdopodobnie o wiele niższego. Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że to, co daliśmy naszym pracownikom, co mogło być dla nich motywujące, że będą mieli większy wpływ, większą odpowiedzialność, zadania, stanowisko, rolę, która ich interesowała, to stało się dla nich normalnością, normą i w pewnym sensie czynnikiem higienicznym, stało się ich otoczeniem pracy. I teraz, kiedy to zabierzemy, to powoduje dysatysfakcję, a nie tylko brak motywacji. I zwróć uwagę na to, że tutaj możemy mówić o pewnym kontinuum, chociaż Herzberg wprost mówił, że to <laughs> kontinuum nie jest, ale kontinuum w takim sensie, że mamy czynniki demotywujące oraz czynniki motywujące i możemy się jednocześnie poruszać w obu tych kierunkach. I teraz jeżeli Chcemy wpłynąć, chcemy stworzyć dobre środowisko pracy, chcemy stworzyć dobrą firmę, w której ludziom się dobrze pracuje, a jednocześnie są efektywni, są zaangażowani, a jednocześnie dowożą najlepsze rezultaty, jakie mogą, to powinniśmy patrzeć dwutorowo. Powinniśmy patrzeć zarówno na czynniki higieniczne, jak i na czynniki motywacyjne. I zdaję sobie sprawę z tego, że to nie jest zero-jedynkowe. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie dla wszystkich czynniki higieniczne takie są, nie dla wszystkich czynniki motywacyjne takie są, ale warto czasami patrzeć na pracę, na kulturę organizacji, na możliwości, które są w danej firmie, właśnie z tej perspektywy, aby uprościć sobie trochę model świata. Jeżeli jesteś HR managerem, jeżeli jesteś biznes partnerem albo opiekujesz się tym obszarem jako lider, jako menedżer, to zastanów się, czy po pierwsze opiekujesz wszystko, co powinno być zaopiekowane w kontekście czynników higienicznych, czyli czy ludzie mają wystarczająco dużo, aby nie czuć dyssatysfakcji, a z drugiej strony, czy jest tam wystarczająco dużo czynników motywacyjnych. Czyli mamy dwa różne typy i patrz na nie trochę rozłącznie. Nawet jeżeli ostatecznie to wszystko jest połączone, to czasami warto taką separację włożyć podczas analizy, aby być w stanie lepiej do tego podejść, aby lepiej być w stanie to przeanalizować. Ostatecznie w ramach podsumowania tego odcinka chcę, abyś miała świadomość, że zgodnie z teorią Herzberga poprawę czynników higienicznych nie jest wystarczająca, aby zmotywować ludzi, aby sprawić, że oni będą nagle zaangażowani. Aby sprawić, że ludzie będą zaangażowani i będą zmotywowani, musimy zarówno zadbać o czynniki higieniczne, jak i dać czynniki motywacyjne. I warto na nie patrzeć rozdzielnie. Mam nadzieję, że ten temat wywoła w Tobie nieco przemyśleń i będzie dla Ciebie wartościowy. Jeżeli tak, daj mi znać koniecznie, w jaki sposób Ty wykorzystujesz taki dualizm, który zaprezentował nam Herzberg w swojej pracy i jak wykorzystujesz to, aby tworzyć jeszcze lepszą organizację. Ja dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam do kolejnego odcinka HR Espresso już niedługo. Cześć, trzymaj się. Do usłyszenia.